Hejka, e, na serwerze Majestic Roleplay wystartował nowy świetny sposób na zarobek, jakim jest e, karnet zimowy, e, przepustka sezonowa. E, No ja już sobie nabyłem. E, Ogólnie macie e, cztery jakby stopnie przepustki, możecie sobie kupić. E, Jest, pierwszy jest za darmo, no i żeby mieć nagrody premium, musicie oczywiście dopłacić Majestic Coinsami. Ja już sobie taką nabyłem. No ogólnie no co, no nagrody jak co roku. E, aczkolwiek są y, nowe rzeczy, takie jak na przykład e, Majestic Premium, e, są fajne furki, e, no ogólnie naprawdę sporo dobrych rzeczy, ale dobra, e, zacznijmy może od tego, jak robić taki karnecik. E, No, jeśli odbierzecie sobie e, dla przykładu darmową e, m, jakby wersję tej przepustki, macie tutaj, wyświetli wam się zadania. E, Ja już tutaj większość zadań dzisiaj zrobiłem. E, No i za te zadanka dostajecie punkciki. Za te punkciki e, dostajecie kolejne levele w karnecie. E, no ogólnie tak. E, ja, co ja polecam? Polecam nabyć sobie e, przepustkę premium. E, gdyż iż ponieważ no, nagrody w premium są o wiele lepsze niż e, w podstawowym karnecie. Co się do, tam dopiero się zaczyna od większego poziomu, jakby te lepsze nagrody, ale może tak. E, jak widzicie, no ja mało mam Majestików, wydałem prawie wszystko na ten, ten, e, na karnet, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że macie y, zakładkę zadania. Macie tutaj y, osiągnięcia, gdzie za osiągnięcia niektóre możecie, no naprawdę fajne ilości Majestików dostać. Oraz macie kalendarz. Ja o nim zapomniałem. Dzisiaj sobie przypomniałem niestety dopiero. Ale wiecie, jak straciliście dzień, to zawsze za trzysta Majestików możecie sobie wykupić i lecieć dalej z zadankami. Macie tutaj dwieście tych Majestików, pięćdziesiąt, dwieście i na końcu macie tysiąc Majestików. Więc y, to już fajna sumka Majestików. E, no co jeszcze mogę, mogę powiedzieć? E, taki przegląd szybki przepustki. No ogólnie to co roku praktycznie, aczkolwiek są nowe przedmioty, jakieś tutaj ubranka, jakieś prezenty, e, animacje, fajne ciuszki, e, samochody są, e, no dużo ciekawych rzeczy. Także zachęcam Was do robienia tej przepustki. E, no i co jeszcze? Jeśli chcielibyście zarabiać dzień w dzień, e, fajne sumki pieniędzy, zapraszam Was do rodziny Bombowi Spawacze. E, posiadamy obecnie piąty poziom rodziny, posiadamy dwadzieścia samochodów, e, z czego większość samochodów jest od pierwszej rangi i te samochody naprawdę są e, dosyć mocnymi samochodami. E, wszystkie linki Wam zostawiam w opisie. E, dodatkowo, jeśli jesteś nowym graczem, możesz użyć kodu promo e, Pawelek osiemdziesiąt jeden, wtedy dostaniesz pięćdziesiąt tysięcy dolarów na start oraz e, e, V I P a na siedem dni. E, siemano, cześć pompa.